Cześć, witam Was w kolejnym moim filmie i kontynuacji serii o karabinie Sako i rozpoczęciu mojej przygody w strzelectwie długodystansowym. Na tym etapie mam już wszystko odpowiednio zamontowane, przynajmniej według mojej opinii, no i rozpoczynam przymiarki do oddania pierwszego strzału, dotarcia lufy i wyzerowania mojej lunety. Jeśli interesuje Cię proces mocowania akcesoriów do mojego karabinu, to całość znajdziesz w poprzednim filmie na moim kanale. Jak w tamtym poprzednim filmie, tutaj również monotonne rzeczy przyspieszę cztero albo więcej krotnie, żeby po prostu film nie trwał trzy godziny. A jeśli pomysł Ci się podoba i chcesz wesprzeć to, co robię, no to pozostaw lajka, komentarz dla zasięgu, no i oczywiście subskrypcję. Będzie mi miło i będę wiedział, że po prostu kogoś to interesuje i jest warto kontynuować. Ok, pierwszy krok to niestety odkręcenie baki, aby swobodnie spojrzeć przez przewód lufy i na oko zgrać punkt celowania lunety z widokiem, który zobaczę przez lufę. Ja tę czynność wykonałem już wcześniej w domu, więc tutaj tak naprawdę poprawki nie były konieczne, już naniosłem sobie je na lunecie. Skręcamy bakę, no i możemy przystępować do oddania pierwszego strzału. Do dotarcia i wyzerowania lunety użyłem tak naprawdę najtańszą amunicję G G G. No chyba rozumiecie, że tutaj w tym momencie i na tym poziomie Lapua raczej nie dałaby żadnych efektów, zwłaszcza że wykonywałem to wszystko na osi pięćdziesiąt metrów. Szybkie rzuceniem oka po wałach, czy na oś nikt nam nie wszedł ani na wały, czy jest bezpiecznie, magazynek załadowany, no i wkładam zamek do karabinu.
Ok, karabin załadowany, zabezpieczony. Ostatnie kręcenie, znajdowanie pozycji. No jest to coś, nad czym jeszcze muszę popracować. Przed tym strzałem nawet próbowałem uspokoić oddech, żeby oddać ładnie na wydechu. Mamy to. Pierwszy strzał z mojego Sako T R G dwadzieścia dwa. Moment, który na pewno zapamiętam na długo. Plus uwieczniłem go na filmie. Trochę stresu, czy wszystko zadziała poprawnie, czy luneta mi nie odpadnie, ale i oczywiście ogromna satysfakcja, kiedy zobaczyłem dziurę w tarczy i wreszcie mogę nanosić poprawki. Teraz niestety przejdziemy do mniej przyjemnej, e, części, czyli czyszczenia przed kolejnym strzałem. Przez to docieranie, e, lufy w pierwszych dniach miałem wrażenie, że ja nic nie robię, tylko docieram, e, ten karabin i tylko go w kółko, e, i w kółko czyszczę. Już mnie naprawdę szlag trafiał, kiedy przecierak wychodził brudny po wielu godzinnym czyszczeniu. Dodatkowo w tym okresie stwierdziłem, że albo powinno się to robić w fabryce, mam nadzieję, że Sako tego nie robi w T R G, albo ktoś powinien oferować taką usługę pedantycznego dotarcia karabinu z rejestrowaniem całej czynności. Ja bym wtedy na pewno z tego skorzystał. Dobra, karabin trafia na imadło i w pierwszej kolejności mocuję fałszywy zamek. Naoglądałem się zagranicznych YouTube'ów, jak czyścić poprawnie karabin, dlatego też nabyłem takie urządzenie. Niestety okazało się, że w łusce fałszywy zamek do kalibru trzysta osiem Winchester to nie jest odpowiedni fałszywy zamek do Sako T R G dwadzieścia dwa i ma zbyt duży luz względem do komory zamkowej. Na szczęście ten luz można zniwelować, dając dodatkowe o-ringi na ten fałszywy zamek i wszystko jest ok. Jak najbardziej komora nabojowa jest uszczelniona, tam wszystko pasuje idealnie, ale zalecam, jeśli ktoś by stosował taki fałszywy zamek, no to te dodatkowe o-ringi do komory zamkowej, żeby nie porysać sobie żadnych elementów przy właśnie przeciskaniu wyciorem.
A po co w ogóle stosować fałszywy zamek? W pierwszej kolejności, aby uchronić komorę nabojową i komorę zamkową przed uszkodzeniem żrącą chemią stosowaną do czyszczenia przewodu lufy oraz zabrudzeniami, które po prostu wynikają z procesu czyszczenia lufy, ale także żeby wprowadzić wycior równolegle do lufy i zminimalizować jego odgięcia, które mogą doprowadzić do kontaktu lufy bezpośrednio z wyciorem i mogłyby ją na przykład zarysować. Ale na tę okazję również stosuje się wyciory powlekane nylonem, z tego co mi wiadomo, i ja również taki wycior nabyłem, żeby czyścić mój karabin. Dobra, proces czyszczenia lufy oczywiście na sporym przyspieszeniu. Oczywiście pierwszego dnia zapomniałem pianki do czyszczenia lufy, więc musiałem stosować inne preparaty do tego celu. No i najprawdopodobniej trwało to po prostu ciutkę dłużej. Ogromny plus tego obiektu, w którym się znajdowałem, to to, że po prostu mogłem się tam zaszyć na dwa dni, nikt mi nie przeszkadzał, mogłem strzelać, czyścić i tak w kółko aż do dotarcia pełnego lufy. Dobra, montaż baki. Minusem Sako jest to, że do każdego czyszczenia musimy zdemontować bakę, żeby po prostu nie odginać wycioru, a i żeby jej nie porysać. Na szczęście ja stosuję dwie podkładki pod bakę i zamek dalej wychodzi prawidłowo, nie muszę jej demontować. Słyszałem historię, że jeśli mamy wyższe podkładki, no to musimy za każdym razem, kiedy chcemy wyjąć zamek, zdemontować bakę. Dobra, przeskok do dnia drugiego. Nie będziemy oglądać pojedynczych strzałów z docierania lufy. Miałem wrażenie, że ten pierwszy etap trwał wieki. Ogólnie proces mojego docierania lufy wyglądał następująco. Jeden strzał i czyszczenie karabinu do czysta i cały ten cykl powtarzamy pięciokrotnie. Następnie dwa strzały i czyszczenie i to powtarzamy trzykrotnie. Następnie trzy strzały i czyszczenie i to już dwukrotnie. No i najprzyjemniejsze pięć strzałów i czyścimy tylko raz i później oddajemy trzydzieści strzałów i wykonujemy już następne czyszczenie. No i możemy założyć, że karabin mamy dotarty.
Dajcie proszę znać, bo jestem bardzo ciekaw, co Wy uważacie o takim procesie docierania broni, docierania nowej broni. Czy to ma sens, czy to jakokolwiek wpływa na żywotność i na celność lufy. Tak naprawdę pewnie spodziewam się ile osób, tyle opinii, ale jestem bardzo ciekaw, czy Wy nowo zakupione karabiny również docieracie w podobny sposób, macie jakąś tajemną procedurę. Dobrze, na sam koniec chciałbym podzielić się z Wami krótkimi przemyśleniami na temat tego karabinu. Nie wspomniałem o tym wcześniej, ale w Sako bardzo podoba mi się bezpiecznik. Jest on fajnie rozwiązany, po prostu kładąc palec na języku spustowym, chcąc oddać strzał, fajnie przez wyprostowanie możemy odbezpieczyć broń i już nie musimy nic tam tak naprawdę ręką działać, wystarczy, że działamy palcem wskazującym. Spust, oczywiście klasa sama w sobie, bardzo dobry, czuły spust z możliwością regulacji. I ostatni element, który mi się również podoba, no to magazynek, bardzo trwały i solidnie wykonany. Jednak ten element skłonił mnie do delikatnych refleksji. Podobno w prawie łowieckim nie można polować z bronią, która posiada magazynek umożliwiający pełne załadowanie więcej niż pięć naboi do magazynku. No i tutaj mam taką refleksję, muszę po prostu poszukać jakiś magazynek mniejszy lub po prostu zblokować możliwość załadowania więcej niż pięć naboi. Pytanie, czy jest ktoś, kto poluje właśnie z Sako T R G, czy ciężar go przeraził? Jeśli tak, to jak rozwiązał tą kwestię? Ja znalazłem jeden mały fajny patent, czyli wydrukowałem sobie fałszywy magazynek na drukarce trzy D, który umożliwia mi wprowadzenie tylko pojedynczych naboi do, bezpośrednio do komory, tak jakbym tak naprawdę nie miał żadnego magazynka. A jeśli oglądają mnie doświadczeni myśliwi, no to dajcie znać, jak to jest z tym limitem, czy wystarczy po prostu nie ładować więcej niż pięć, czy to po prostu nie przechodzi, bo istnieje takie pojęcie jak maksymalne załadowanie broni.
Dobrze, w następnym odcinku będę przenosił zero z tych ustawień dzisiejszych na sto metrów oraz ustawiał zero stop w lunecie. Dajcie proszę znać, czy taka formuła jest dla Was odpowiednia, czy chcielibyście jednak zobaczyć coś innego, coś mogę zmienić, poprawić. Każda uwaga będzie dla mnie na wagę złota. Dzięki za oglądanie i do następnego.